Cześć wszystkim, Maciej, Retro Strefa, witam Was na kanale. Dzisiaj pokażę Wam grę z 2021 roku na Amigę CD32. Słuchajcie, byłem sam ciekaw, czy wyszły jakieś nowe gry. Wiecie, że lubię nowe tytuły, nowe retro gierki na stare konsole, nie? Słuchajcie, chciałem, prawda, zobaczyć, czy wyszła jakaś nowa gra na ten sprzęt tutaj, nie? Na Amigę 32. Okazuje się, że wyszła jedna gra, przynajmniej ja taką jedną znalazłem, od razu mówię, Action RPG, tak? Słuchajcie, i jest to gra Tales of Gorluth, nie wiem, jak się to wymawia. Słuchajcie, wyszła, prawda, ta gra, jest to jakby trzecia część, jest to trzecia część tej gry i też są dodane, prawda, pierwsza i druga. Mam taki trójpak tej gry. Mi gra w ogóle nie jest znana, w ogóle. Kupiłem tą gierkę na niemieckiej stronie, przyszła, oczywiście jest to też gra po angielsku. I jak najbardziej chciałbym z Wami tą grę przetestować, ponieważ nie uruchamiałem ją jeszcze dzisiaj w ogóle. Tak, dzisiaj gra mi przyszła, jeszcze jej nie uruchamiałem, więc przejdźmy wspólnie do gry. Zanim Wam ją pokażę, pokażę Wam dokładniej, prawda, same pudełko. I oto ta gra. Proszę bardzo, gra na Amigę 32, Amiga CD-ROM, tak, jak sami widzicie. Zobaczcie, ona mi bardzo, ale to bardzo przypomina grę w klimatach Zeldy, prawda, chodzi o ten rzut graficzny, jak to wygląda, grafika, świetnie to wygląda, prawda, zobaczymy, jak to w akcji będzie to wszystko wyglądać, tak, jeśli chodzi o grafikę. Zobaczcie, mamy bonus, pierwszą część, drugą część, tak, za darmo. Tutaj tak samo, prawda, mamy Amiga Computer, tutaj wymagania, tak, sprzętowe, 2021, AMIworx Software. Słuchajcie, co mamy w środku? W środku instrukcja, prawda, zobaczcie. Instrukcję mamy, taką małą. No i płytka z grą, nie? Nie ma co się rozczulać, idziemy, ładujemy płytę i do przodu. No dobra, w takim razie sprawdźmy, jak ta gra działa. Tu już nam sprzęt ładuje.
Ok, płyta ruszyła. Ciekawy jestem, bo tak oni sobie tutaj chwalą tą grę RPG. Wymagania z tyłu, prawda, na opakowaniu było napisane, tak? Wymagania tej gry. No ciekawy jestem, jak ona będzie chodzić. Mamy tutaj, jak sami widzicie, język niemiecki, angielski, tak? Weźmy sobie, spróbujmy zagrać po angielsku oczywiście. Proszę bardzo. Sprawdźmy, co to jest za gra. Tutaj nam ładuje, tak, cały czas. Ok. Nie chcę introduction, chciałbym zacząć grać. Dobra. Widzicie? Mi się wydaje, że chyba ta Amiga jakby nie spełnia jakichś wymagań, może czegoś jej brakuje, albo po prostu gra jest trochę niedopracowana, co nie? No weźmy Start Quest, tak? Ok, tutaj tam mieli dysk. Tutaj się coś pojawiło. Dobra, jesteśmy. Graficznie to wygląda w taki sposób, jak sami widzicie. Mamy tu naszego bohatera. Lewy górny róg, z tego co widzę, jest to jakaś tam tarcza, tak? Na czerwono tam chyba nasze życie, z tego co mi się wydaje, prawda? Gra, no jak sami widzicie, tak troszeczkę topornie chodzi, prawda? Troszeczkę topornie chodzi. I już jak jesteśmy w takim małym pomieszczeniu, gra dużo lepiej się wydaje, prawda, że działa. Z tych rzeczy tutaj nic nie możemy zrobić, tak? Położyć się możemy? Też nie. Muzyczka mi się podoba. To akurat nie mogę nic powiedzieć. Muzyczka spoko.
Ale wydaje mi się, że gra, wiecie, tak, jeśli chodzi o tą samą grę, to coś jest może być nie tak, albo po prostu moja Amiga jest za słaba na to. Mamy bar. Czy możemy sobie z gościem pogadać? Możemy. Może i bym trochę pograł w to. Może i bym trochę w to pograł. Z tego, co ja widzę, to my atakujemy czerwonym przyciskiem, ale tak samo mam interakcję z nimi, nie? Z naszymi bohaterami, tak? Możemy rozmawiać jednym przyciskiem. W zasadzie jednym przyciskiem wszystko tu robimy. Tak mi się wydaje. Kolejne drzwi. Próbuję z kimś zagadać, nie? Żeby może nam jakiegoś questa dał? Jakieś zadanie? Nie? Nikt nam nic nie da. Tam jest jeszcze jakieś drzwi. O, mamy naszych przeciwników, czyli już pokażę wam, jak się walczy. Znaczy, a dokładnie sam zobaczę, jak się walczy. Okej, udało się kogoś tam zabić. Dawaj, dawaj. No, jeśli chodzi o taki klimat walki, no to wydaje mi się, że taka Zelda, nie? Trochę. Szczególnie ten miecz, który tak, wiesz, ucieka od bohatera, nie? Który im rzucamy. Wiecie, fajnie mieć w kolekcji w zasadzie gierkę na Amigę, która jest tak naprawdę, no, świeżo, świeżo zrobiona, nie? Świeżo zrobiona. Wiecie co? Wspólnie razem żeśmy sprawdzili sobie przynajmniej pierwszą część gry Tales of Gorluth, nie wiem. Co mogę o tym powiedzieć? Mam nadzieję, że wyjdzie dopracowana jakaś wersja, chyba że to coś, problem jest z tą Amigą, może jest za słaba, nie wiem. Ale jeśli chodzi o tą grę, no dobra, 2021. Powiem wam tak. Szału nie ma. Szału nie ma. Widziałem starsze jeszcze gierki na Amigę, które lepiej wyglądały.
Nie wiem, może ta trzecia część będzie lepiej wyglądała, nie mam pojęcia, ale powiem, plusem tej gry jest to, że jest fajna muzyczka, bardzo przyjemna dla ucha, a minusem jest to, że po prostu usnąć można, tyle się dzieje. Więc powiem Wam tak, fajnie mieć w kolekcji, 25 funtów z Niemiec, dość przydużo, dałbym 15 maksymalnie. Zobaczymy, jestem zarejestrowany na stronce jakby tego zespołu, nie? Który wydał tą grę. Może to jest jakaś wczesna wersja, zobaczymy. W takim razie, co ja mogę powiedzieć?